Siemaneczko, z tej strony Paweł, witam Cię w nagraniu poświęconym rozwiązaniu zadania dziesiątego z matury z czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. W tym zadaniu musimy określić, ile rozwiązań i czy w ogóle ma jakieś rozwiązania przedstawione równanie. Jakie tu mamy równanie? X razy x minus dwa równa się x minus dwa do kwadratu. Zobacz, tak naprawdę tutaj chodzi tylko i wyłącznie o rozwiązanie tego równania w jakiś sensowny sposób, tak aby nie popełnić podstawowych błędów. Ja, aby nie popełniać błędów, po prostu przemnożę każdy z każdym. Obok tutaj zastosuję wzór skróconego mnożenia na kwadrat różnicy. On oczywiście jest też przedstawiony w tablicach. Gdybyś nie pamiętał, nie pamiętała, jak on brzmi, no to po prostu można sobie zerknąć do tablicy i co mamy? X kwadrat minus dwa x będzie równy x kwadrat minus cztery x plus cztery. Ja widzę, że jeśli bym stronami odjął x kwadrat, no to mi się x kwadrat redukuje. Następnie zrobię plus cztery x, no to mamy następującą sytuację minus dwa x plus cztery x i całość będzie równa minus cztery x plus cztery x równa, yy, plus cztery. No to mamy dwa x równe cztery, dzielimy na dwa i wychodzi nam, że x równa się dwa. No i faktycznie, zauważ, nawet dla sprawdzenia, jeśli byśmy chcieli w równanku zrobić sobie sprawdzenie i wpisalibyśmy dwa razy dwa odjąć dwa, to się równa dwa odjąć dwa do kwadratu. Rzeczywiście zero równa się zero, czyli widzimy, że tutaj mamy dokładnie jedno rozwiązanie równe dwa, czyli odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Mam nadzieję, że wynik na maturze, jeśli jesteś już po niej, wyszedł Tobie taki sam. Jeśli jesteś przed maturą, to mam nadzieję, że rozumiesz, jak rozwiązać to zadanie. Jeśli nie, no to cofnij sobie e, moją propozycję rozwiązania. Jeśli dalej czegoś nie czaisz, no to sekcja komentarzy zostaje dla Ciebie. Zadaj pytanie śmiało, nie wstydź się. No i co, jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, a jeśli chcesz, abym pomógł przygotować się do Twojej matury, zasubskrybuj kanał, aby pozostać na bieżąco z materiałami, jakie publikuję. Wielkie dzięki za Twoją uwagę, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!